Witam Państwa, nazywam się Michał Komorowski i tutaj może taki krótki komentarz polityczny na początek. O ile wiadomo mi, w żaden sposób z obecną głową państwa nie jestem spokrewniony, tak więc po prostu zbieżne nazwiska. Ja zajmuję się na co dzień doradztwem handlowo-technicznym w firmie STEICO. Mam przyjemność pracować w tej największej w sumie w Europie dzisiaj fabryce w tej branży już od 8 lat. Tutaj może troszkę odnosząc też się do słów kolegi pana Bartka Kulczyka, naprawdę mamy w Polsce firmy, które tworzą i produkują produkty i rozwiązania dedykowane dla budownictwa energooszczędnego, dla budownictwa pasywnego i które stosowane są, traktowane w Europie jako numer jeden. Troszkę może na początku o firmie, bo tematem dzisiejszej, po mojej prezentacji jest prezentacja przykładu budynku w standardzie pasywnym. Budynek ten został wybudowany, ten, który Państwu dzisiaj pokażę, w miejscowości Feldkirchen. Jest to dzielnica Monachium. Miałem troszkę mały dylemat, duży w sumie dylemat przy wyborze budynku, który Państwu pokażę. Nie wiedziałem, czy pokazać realizację z Polski, czy z Europy Wschodniej, czy z Europy Zachodniej. Natomiast kryteria czasowe, którymi dzisiaj tutaj się kierowałem, pozwoliły mi wykorzystać materiał wideo, bo to będzie druga część tego wystąpienia i zademonstruję Państwu budynek, który został sprefabrykowany, zaprojektowany i wybudowany w ciągu 10 miesięcy, całkowicie wykończony. Żeby pójść krok do przodu ponad ten standard pasywny, o którym dzisiaj tutaj wszyscy mówimy, mogę tylko podkreślić, że jest to budynek pierwszy w Europie tej wielkości, użyteczności publicznej, bo jest to biurowiec, który został wybudowany w standardzie plus energetycznym, czyli jakby produkuje jeszcze większą ilość energii, aniżeli zużywa. Nadmiar tej energii jest sprzedawany na zewnątrz do niemieckiej sieci energetycznej, ale o tym za chwilę. Tak jak wspominałem, cały budynek został zaprojektowany przy współpracy tutaj kolegów z Polski. Naprawdę nie musimy mieć żadnych kompleksów co do Europy Zachodniej w tym budownictwie. Firma STEICO to jest firma, w której pracuję. Jest liderem w Europie, jest największą fabryką w sumie też na świecie, produkującą proekologiczne, zielone rozwiązania dla przegród ścian, stropów i dachów w standardzie minimum energooszczędnym i spokojnie gdzieś tam również przy współpracy z projektantem i doświadczonym wykonawcą możemy osiągnąć standard pasywny. To jest zdjęcie tutaj z boku Państwo widzą zakładu w Czantowie. Jest to największy zakład na świecie tego typu.
Pracuje tam około 500 pracowników, natomiast z poziomu tego zakładu obsługiwanych jest obecnie 40 krajów na świecie. Czyli można powiedzieć, że fabryka wspiera regionalnie Wielkopolskę, daje pracę ludziom, którzy również pochodzą z Wielkopolski i nie okłamując się, wokół tej fabryki w tej chwili ulokowanych jest kilka fabryk domów, które pracują już od kilku lat ze STEICO, które projektują i budują domy w tym standardzie. Budynek, który Państwu dzisiaj zaprezentuję, tutaj jest na zdjęciu już wykończony, ma łączną powierzchnię użytkową 2400 m2. Jest ogrzewany przy użyciu nowoczesnej pompy ciepła na zasadzie wymiany woda-woda. Poza tym zamontowano tam również nowoczesne ogrzewanie podłogowe, dwie turbiny wiatrowe na dachu budynku. Nie wiem, czy tutaj widać właśnie w tym miejscu. To są turbiny o średnicy 4 metrów. Natomiast cały dach, jest to dach płaski, został obłożony taką tarczą z paneli fotowoltaicznych. No i one głównie produkują tutaj tą nadwyżkę energetyczną, która wykorzystywana jest też do na przykład chłodzenia budynku w okresie letnim. Podzielę się z Państwem ideą tego budynku i również ideą całej grupy STEICO w Europie, budownictwa zielonego, bo wydaje mi się, że gdzieś na takich spotkaniach, typu właśnie spotkanie dzisiaj, na jakichś różnych innych konferencjach w Polsce, poruszamy tylko dwa aspekty tego budownictwa. No i całe szczęście, że gdzieś ten trzeci, czyli ta natura, ta ekologia również na tym spotkaniu był poruszony. Ideą budynku, ideą wszystkich budynków w tym systemie jest połączenie trzech aspektów. Po pierwsze, stworzenie i zaprojektowanie budynku, który będzie spełniał współczesne standardy energooszczędne. Chodzi tutaj przede wszystkim o zaplanowanie takiego przekroju ściany, dachu, aby spełniał on normowe wymagania właśnie prawne dla danego regionu. Ciekawostką jest to, że w tym systemie, projektując ścianę, projektując dach, przy użyciu tego typu materiałów, minimalna wartość współczynnika U dla ściany, jaką da się zaprojektować w tym systemie gotowym, wynosi 0,2 W. Jest to bardzo niski i dobry wynik dla dzisiejszego budownictwa w Polsce, natomiast jest to najgorszy wynik, jaki możemy osiągnąć w STEICO dla ściany. Każdy kolejny krok do przodu, bo tych konstrukcji ściennych jest 40-50, idąc w kierunku już lepszym, pozwala nam zredukować wartość tego współczynnika nawet do poziomu gdzieś tam 0,05 W. No ale w tym przypadku już jest to bardzo mało uzasadnione w sensie ekonomicznym.
Pamiętajcie tylko Państwo, że w tym systemie, w systemie, który produkuje Wielkopolska, prawie już od 50 lat, minimalna wartość współczynnika U to jest 0,2, gdzie aktualna norma w Polsce mówi o współczynniku 0,25, czyli jest już w takiej najtańszej, najbardziej ekonomicznej formie ten współczynnik przekroczony. Natomiast dla konstrukcji dachowych jest to współczynnik równy 0,17. Również bardzo ciekawy wynik. Natomiast zwiększając na przykład przekrój dachu, wysokość naszych belek, możemy ten współczynnik gdzieś tam również szybować jeszcze niżej, niżej i niżej. Drugim aspektem, który wchodzi w grę przy projektowaniu, jest oczywiście takie wpasowanie się w przestrzeń na przykład architektury miejskiej, architektury jakiejś osiedlowej. Czyli staramy się budować tak domy, tak dobierać materiały wykończeniowe, aby było to również budynek atrakcyjny, o nowoczesnym wzornictwie, nowoczesnym designie. I tutaj również w tej proekologicznej technologii, bardzo naturalnej, możemy projektować budynki, czy to jednorodzinne, czy szeregowce, bloki, szkoły, przedszkola, biurowce w bardzo nowoczesnym designie. Tak naprawdę nie ma żadnych ograniczeń ku temu, żeby stosować, na przykład tutaj widać na zdjęciu, jest wizualizacja szkoły. Jest to pierwsza szkoła w systemie szkieletowym wybudowana, która będzie wybudowana w Polsce. Aktualnie trwają prace ziemne w miejscowości Czarna Woda. Tam również znajduje się drugi zakład firmy STEICO w Polsce. Plac budowy będzie otwarty dla wszystkich chętnych, dla wszystkich zwiedzających, zainteresowanych zwiedzaniem już od połowy listopada, więc również zapraszam. A tu z boku przykład już takiego budynku ukończonego, to właśnie jest biurowiec STEICO pod Monachium w tym standardzie plus energetycznym porą wieczorową. Czyli drugi aspekt, łącząc z pierwszym aspektem, tworzymy budynek, projektujemy budynek, który jest bardzo atrakcyjny wizualnie, wpisuje się w standardy architektury nowoczesnej, na przykład nowomiejskiej i spełnia również wymagania, kryteria co do standardów energooszczędnych. Natomiast jeszcze troszkę mało w Polsce mówi się o tym trzecim aspekcie, na który tutaj bardzo chciałbym w tym momencie naciskać. Jest to stosowanie w budownictwie dzisiejszym i budownictwie przyszłości proekologicznych rozwiązań. Co z tego, że dom jest energooszczędny, czyli zużywa mniej energii na, załóżmy, ogrzewanie go w okresie zimy lub na przykład na chłodzenie budynku w lecie, jeżeli został stworzony z materiałów, przy których produkcji zużywa się więcej energii i bilans ostateczny wychodzi no niestety bardzo negatywny.
W Europie Zachodniej, nawet w Europie Północnej, standardem budownictwa stają się budynki, których konstrukcja, których tarcza termoizolacyjna opiera się na włóknach roślinnych, włóknach naturalnych. Tutaj myślę, że też na ten temat troszkę więcej pan Pyszczek opowie przy swojej realizacji. Natomiast cały system STEICO jest wzorowany na idei natury, na wykorzystywaniu naturalnego drewna. Jest to o tyle wdzięczny materiał, że nadaje się świetnie na takie główne elementy konstrukcyjne, czyli na przykład słupy ścienne, belki dachowe, krokwie dachowe. I nasza firma, firma STEICO, produkuje na tą chwilę materiały na bazie sosny i świerku konstrukcyjne. Jest to tak zwane drewno wysoko przetworzone, są to belki dwuteowe oraz drewno klejone warstwowo o nazwie takiej europejskiej LVL. Jest to o tyle ciekawy produkt, że pozwala zredukować w znacznym stopniu procentowy udział drewna w całej konstrukcji budynku, a dzięki temu ograniczyć przy na przykład równoważnej grubości ściany współczynniki U dla ściany, dla dachu. Większość pewnie z Państwa zna wykorzystanie drewna jako elementów konstrukcyjnych, natomiast mało kto wie, że Polska jest liderem na świecie, firma STEICO w tym przypadku, w produkcji również materiałów termoizolacyjnych wykonywanych również na bazie drewna. Drewno jest zrębkowane, następnie rozwłókniane i z takich pojedynczych włókien naturalnego drewna, z sosny, ze świerku, przygotowuje się materiały termoizolacyjne. Jest to absolutny fenomen w świecie izolacji, znany już i ceniony w Europie Zachodniej od kilkudziesięciu lat i coraz modniejszy staje się również na całe szczęście w Polsce. Analizy rynkowe dla budownictwa zielonego uważają i wszystkie świadczą jednoznacznie, że drewno będzie naszym materiałem budowlanym przyszłości. Również z tego względu, że podczas fazy wzrostu drewno absorbuje z tlenu dwutlenek węgla. Mówi się, że 4 metry sześcienne takiego naturalnego drewna, rosnąc, absorbują z powietrza, z naszej atmosfery około 1 tony dwutlenku węgla. Ten CO2, tlenek węgla, jest magazynowany w drewnie w postaci węgla, czyli przechodzi w stan skupiony jako węgiel. No i zamyka się taki naturalny cykl życia, obiegu tego, jakby tej substancji, która troszkę nam przysparza w Europie problemów, która powoduje, że ten efekt ocieplenia globalnego cały czas przyspiesza. Realizując obiekty w takiej technologii, gdzie wykorzystuje się włókno drzewne, dom nie dość, że spełnia wszystkie absolutnie najbardziej rygorystyczne normy energooszczędności, jest bardzo atrakcyjny wizualnie, to również przyczynia się w bardzo znacznym stopniu policzalnym do redukcji CO2 z atmosfery. To jest oczywiście premiowane w Europie Zachodniej, miejmy nadzieję, że również będzie w przyszłości premiowane w Polsce.
Poza tym drewno, jak już wspominałem, ma cudowne wręcz właściwości statyczne, czyli spełnia się idealnie jako konstrukcja budynków. Tutaj na zdjęciu pokazuję przekrój takiego przykładowego budynku. Widać na nim strukturę naszych produktów, to są belki dwuteowe oraz drewno klejone warstwowo. Niezwykle wytrzymały system, jako pierwszy w Polsce całościowo, łącznie z systemem izolacji, otrzymał certyfikat z Darmstadt Instytutu Budownictwa Pasywnego. No i poza tym, tak jak mówiłem, system termoizolacji, czyli bardzo efektywna cieplnie izolacja, którą stosuje się wewnątrz budynku, na zewnątrz ścian, na zewnątrz dachu. I tutaj najistotniejszym elementem, faktem jest to, że jest to izolacja, która łączy w sobie kilka istotnych elementów, czyli tak zwany współczynnik lambda. Jedna z najwyższych na rynku właściwych pojemności cieplnej, wysoka gęstość, a to wszystko sprawia, że otaczając nasz budynek, czy to będzie biurowiec, czy dom jednorodzinny takim płaszczem, jest on znacznie efektywniejszy pod względem termicznym niż takie rozwiązania powszechne stosowane w Polsce. Teraz chciałbym Państwu pokazać film z fabrykacji biurowca właśnie w Feldkirchen, który prosił kolegę, żeby włączył materiał filmowy. Może tak z boku trochę stanę, będę komentował. Na tym materiale wideo będzie widać za chwilę poszczególne etapy prefabrykacji budynku całego w systemie STEICO. Wszystkie elementy do budowy tego biurowca zostały sprefabrykowane wstępnie w fabryce w Czarnkowie. Firma się tym charakteryzuje, że taka konstrukcja właśnie domu jednorodzinnego, czy na przykład biurowca, przyjeżdża do Państwa na plac budowy w gotowych, przyciętych elementach, czyli każda belka, na przykład słupek ścienny, podwaliny, kalenice, wszystkie elementy konstrukcyjne przyjeżdżają na plac budowy przycięte wstępnie, no i tak naprawdę firma wykonawcza składa ten materiał podobnie jak klocki Lego. Atutem takiej technologii na pewno jest krótki czas realizacji. W przypadku domu jednorodzinnego najdłuższym etapem jest etap projektu, przygotowania projektu budynku. Trwał najczęściej wspólnie z firmą wykonawczą, z projektantem około jednego miesiąca. Prefabrykacja takiego budynku trwa 2-3 tygodnie pod halą. No i później montaż całego domu gdzieś do 200 m2 to jest kwestia 1-2 dni. Następnie do prac wykończeniowych przystępuje wynajęta firma wykonawcza i tak naprawdę to wykończenie budynku od wewnątrz stanowi tutaj najdłuższy etap budowy. Na filmie widać mniej więcej, jak postępują prace budowlane w przykładowej hali produkującej takie domy. Cała konstrukcja ściany, bo tutaj za chwilę będzie ściana pokazywana, została złożona z belek dwuteowych.
Oczywiście na podstawie bardzo, bardzo dokładnego projektu. I to, co tutaj też dzisiaj było już poruszone, jednym z najważniejszych elementów przy budowie budynków pasywnych jest etap projektu. Jeżeli ktoś na taki budynek się decyduje, naprawdę trzeba znaleźć odpowiedzialnego projektanta, konstruktora, znaleźć sobie też odpowiedni system, który jest atestowany, opatentowany w kierunku takiego właśnie standardu. No i ten proces projektowy naprawdę w tej technologii trwa troszkę dłużej niż taki zakup projektu tradycyjnego. Prefabrykacja ściany, tutaj widać ramy są przygotowane z drewna klejonego warstwowo, natomiast słupki ścienne to nic innego jak belka dwuteowa. Jest to też świetny materiał, jeżeli chodzi o możliwość uzyskania bardzo, bardzo niskich współczynników przenikania ciepła. Belki dwuteowe charakteryzują się tym, że dostępność ich w szerokości to nawet 50 cm. 40-50 cm to jest taka maksymalna szerokość słupka ściennego. No i tutaj szerokość też tych belek jest regulowana taką cienką płytą drewnopochodną. To jest specjalnie prasowana płyta pilśniowa. Dlatego jeżeli porównujemy na przykład koszty wybudowania takiej ściany ze ścianą tradycyjną, to tutaj tak naprawdę cała grubość ściany w systemie szkieletowym z taką belką dwuteową jest traktowana zarazem jako warstwa termoizolacji budynku. W technologii tradycyjnej, która w Polsce jeszcze rządzi, czyli w technologii murowanej, poza tą warstwą konstrukcyjną, czyli murem, musimy jeszcze dołożyć trochę izolacji, nawet całkiem sporo na zewnątrz. Tutaj widać na hali już przygotowane ściany sprefabrykowane, czekają na transport na plac budowy. Natomiast za chwilę będzie też widać, jak wygląda prefabrykacja stropów w takiej technologii. Ponieważ był to strop przeznaczony do budynku użyteczności publicznej, gdzie wymagania obciążeniowe były bardzo wysokie, projektant i firma wykonawcza zastosowała drewno klejone warstwowo. Jest to, z mojej wiedzy wynika, że jest to w tym momencie druga najwyższa klasa wytrzymałości drewna na świecie. Drewno LVL jest to fornir klejony z takich warstw 3 mm, świerk i sosna. No i przyjmuje się, że jest to drewno, które gdzieś średnio 100, 200 do 300% ma większą wytrzymałość na poszczególne właściwości, jak zginanie, ścinanie, ściskanie w stosunku do drewna klejonego. Dlatego też w takim nowoczesnym budownictwie jest używane zastępczo do drewna klejonego.
Pozwala to projektantowi wykorzystać w budowie wiele smuklejsze przekroje materiałów konstrukcyjnych. Tutaj widać montaż wełny drzewnej. Jest to jeden z najpopularniejszych produktów izolacyjnych stosowanych w tej chwili w Niemczech. Bardzo wydajny energetycznie. No i teraz firma wykonawcza przystępuje do montażu ścian i stropów wstępnie sprefabrykowanych na placu budowy. Żeby było ciekawiej, cała realizacja, tak właściwie to montaż tych ścian została przeprowadzona w okresie bardzo, bardzo srogiej zimy w Niemczech. To było prawie minus 25 stopni Celsjusza, nawet w pewnych dniach padał śnieg. Atutem takiej technologii jest również fakt, że takie budynki, na przykład w Wielkopolsce, można stawiać i wznosić przez cały rok, niezależnie od warunków pogodowych. Nie ma żadnych ograniczeń co do tego. To jest przekrój dachu płaskiego w tym budynku, współczynnik U012. Tam też przez chwilę było widać przekrój ściany zewnętrznej, gdzie udało się naszym kolegom osiągnąć współczynnik U011, łącznie ze wszystkimi mostkami termicznymi, oknami i otworami, tak więc spełniają te wszystkie wartości, wymagania prawne na rynku niemieckim, również polskim. A to, o czym wspominałem, czyli warunki pogodowe. Drewno jest o tyle ciekawym materiałem i izolacje z włókna drzewnego, że mają charakter higroskopijny. To znaczy, że w naturalny sposób potrafią gromadzić, kumulować w włóknach nadmiar wilgoci, na przykład w okresie zimowym. No i następnie w ramach transferu wilgoci na zasadzie fizyki budowlanej oddają nadmiar wilgoci na zewnątrz budynku lub do jego wnętrza w zależności od pory roku. Jest to właściwość, którą mogą pochwalić się, poszczycić tylko włókna roślinne typu drewno, konopia, na przykład również słoma, czy na przykład glina. No i mówi się też głośno w Europie o tym już, że materiały wykorzystywane w takim nowoczesnym budownictwie o właściwościach, o charakterze higroskopijnych gwarantują większą, może nie większą, dłuższą trwałość konstrukcji. To są konstrukcje budowane na zasadzie otwartości dyfuzyjnej. Ich rolą jest przejmowanie nadmiaru wilgoci, na przykład budowlanej, użytkowej. Ona zawsze gdzieś tam się na budowie czy później podczas użytkowania budynku pojawi. Tego typu budynek, gotowe ściany, stropy są o tyle trwalsze i bezpieczniejsze, że wchłaniają nadmiar wilgoci wewnątrz własnych włókien.
A gdyby zastosować inne materiały pochodzenia mineralnego, jak na przykład szkło czy kamień, wówczas ta wilgoć również przechodziłaby na zewnątrz, natomiast byłaby transportowana przez pory z powietrzem. A to właśnie pory z powietrzem w izolacji charakteryzują jego współczynnik przewodnictwa cieplnego, czyli tak zwaną lambdę. Reasumując, jest to materiał o wiele trwalszy niż tradycyjne polskie rozwiązania. A żeby było śmieszniej, jest to produkt polski, z tym, że na tą chwilę stosowany w 80% mocy produkcyjnej w Europie Zachodniej. Jednak tendencja jest taka, że coraz więcej firm wykonawczych, coraz więcej projektantów, coraz więcej też realizacji publicznych w Polsce jest właśnie planowana na bazie materiałów STEICO. Jest o tyle prościej wejść w tą technologię na polski rynek, że posiada już certyfikat niemieckiego Instytutu Budownictwa Pasywnego w Darmstadt. Wszystkie te produkty, czy to konstrukcyjne, czy izolacyjne, posiadają również pakiet innych europejskich certyfikatów świadczących o energooszczędności, o bardzo trwałych wartościach współczynników izolacyjnych, a także o tym, że taki produkt tak naprawdę nie emituje do powietrza, do wnętrz naszych mieszkań żadnych szkodliwych dla człowieka substancji lotnych. Tak jak ma to miejsce w takich materiałach stosowanych jeszcze w Polsce powszechnie. Ja dziękuję w tej chwili za uwagę. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, będę tutaj dzisiaj do 15:00, 16:00, o 14:15 chyba bodajże mamy jeszcze drugie wystąpienie, gdzie bardziej szczegółowo, bardziej technicznie pokażę Państwu temat konstrukcji z belek dwuteowych oraz tego drewna klejonego warstwowo. Dziękuję za uwagę.